Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak wyczyścić pamięć RAM w iPhonie. Najpierw wchodzimy w ustawienia, potem szukamy aktualizacji oprogramowania i klikamy tutaj. Następnie sprawdzamy, jaką masz wersję iOS. Jeśli masz iOS 16 lub niższy, zrób tak, jak zaraz pokażę. Jak to działa na iOS 17 lub wyższym, pokażę później. Wróć do ustawień i przewiń w dół do opcji dostępność. Klikamy na nią, a potem na dotyk. Tam znajdziemy Assistive Touch. Musi być włączony. Gdy jest włączony, zobaczysz to kółko. Kliknij raz, by wybrać ekran początkowy i więcej. Gdy jest wyłączony, wszystko jest normalne. Tutaj możemy go włączyć. By wyczyścić RAM, naciśnij i przytrzymaj przycisk głośności plus przycisk wyłączania. Gdy wyłączysz i włączysz telefon i przytrzymasz oba, wejdziesz do menu, gdzie możesz wyłączyć telefon. Tutaj mamy jeszcze ten Assistive Touch. Kliknij raz, potem przytrzymaj Home, aż poprosi o hasło, a RAM powinien się wyczyścić. Przynajmniej u wielu to zadziałało. Ale jeśli masz iOS 17, to nie zadziała. Jest tylko jedno rozwiązanie, by wyczyścić RAM. Wyłączasz telefon i włączasz go ponownie. Wtedy RAM się wyczyści. Wracasz do menu, trzymając głośność i wyłącznik, przesuwasz w prawo, by wyłączyć. Po 10 sekundach możesz włączyć telefon, a RAM będzie pusty. Niestety nie ma innej metody. Mam nadzieję, że film Ci pomógł. Jeśli tak, będę wdzięczny za lajka.